Witam serdecznie, ALA Soul Voice w trzecim odcinku dotyczącym przedwczesnego wytrysku. I wracamy do tematu przyczyn, które kontynuowałam w wcześniejszym odcinku. Wiadomo, że w ogóle, słuchajcie, w warunkach fizjologicznych układ serotoninergiczny steruje mechanizmem hamującym ejakulację, a więc jego zaburzenia mogą być, słuchajcie, odpowiedzialne za problemy właśnie z wytryskiem. Może do tego dojść na przykład w wyniku schorzeń układu hormonalnego, o czym powiedziałam Wam we wcześniejszym odcinku, na przykład właśnie nadczynności tarczycy. I chciałam teraz tylko króciutko o tym przypomnieć. Wówczas, moi drodzy, wyrównanie pracy właśnie tarczycy doprowadza zazwyczaj do ustąpienia objawów przedwczesnego wytrysku. I to jest, kochani, ważne. Również różnorakie stany zapalne waszego organizmu mogą doprowadzać do powstania zaburzeń w układzie serotonergicznym. Poprzez, słuchajcie, produkowanie wówczas substancji prozapalnych, jak chociażby cytokiny. Za problemy z wytryskiem mogą być również odpowiedzialne czynniki psychogenne oraz, słuchajcie, somatyczne. Do tych pierwszych należą przede wszystkim zaburzenia lękowe, zaburzenia waszego nastroju, czyli depresja, tak to podsumuję krótko, zła relacja z partnerką, brak doświadczenia seksualnego lub długa przerwa, słuchajcie, od ostatniego stosunku. Traumatyczne różnego rodzaju przeżycia seksualne w przeszłości, na przykład doświadczenia molestowania chociażby, czy inne rzeczy. Strach przed ciążą, no co? Do czynników somatycznych z kolei, kochani, podsumowując, należą choroby przede wszystkim ciała, jak właśnie cukrzyca, udar mózgu w przeszłości, przerost lub zapalenie prostaty, zaburzenia erekcji, różnego rodzaju schorzenia neurologiczne, jak na przykład stwardnienie rozsiane, nadczynność przede wszystkim tarczycy, o czym wspominałam już we wcześniejszym odcinku i jeszcze raz o tym, panowie, wspominam, sprawdźcie Waszą pracę tarczycy. O czym może świadczyć, kochani, ten przedwczesny wytrysk? I o takich samych przyczynach problemu jeszcze chciałabym powiedzieć dwa słowa. Przedwczesny w ogóle, kochani, wytrysk to zjawisko złożone, jak już myślę się domyślacie. Stanowi nie tylko dyskomfort w sferze waszej psychicznej, może być też objawem choroby. Specjaliści rozpatrują etiologię problemu na dwóch tak zwanych płaszczyznach, biologicznej i psychogennej przede wszystkim. I do czynników, kochani, takich biologicznych możemy zaliczyć wysoką nadwrażliwość chociażby waszego członka na symulację, nadmierną również aktywność naturalnego odruchu ejakulacji. Cóż jeszcze? Pobudliwość seksualną, Tak zwaną endokrynopatię, hiperkalcemię, hipoglikemię, policystemię, zespół Cushinga, cóż jeszcze, predyspozycje genetyczne, zaburzenia urologiczne różnego rodzaju, szczególnie, kochani, dotyczące przewlekłego zapalenia gruczołu krokowego, więc miejcie to na uwadze i leczcie szybko takie problemy. Do czynników z kolei psychogennych należy przede wszystkim lęk, stres, przypominam, wasze przemęczenie, depresja, problemy wasze ze snem, wczesne doświadczenia seksualne różnego rodzaju, negatywne doznania związane z inicjacją seksualną chociażby, mała ilość stosunków, kochani, i jeszcze może czynniki jakieś rozwojowe. No cóż, wśród starszych mężczyzn w ogóle przyczyny problemu mogą stanowić także zaburzenia organiczne, które są skutkiem różnego rodzaju przewlekłych chorób i trzeba mieć również to na uwadze. No, jeśli chodzi, kochani, o inne ujęcia tegoż problemu, naukowcy na czele z R.J. Waldingerem proponują także podział problemu przedwczesnego wytrysku na takie 4 różne kategorie. Przede wszystkim wrodzony o podłożu neurologicznym, nabyty, kochani, o tak zwanym podłożu psychologicznym, naturalny, zmienny, dotyczący przede wszystkim mężczyzn, którzy problemu z przedwczesnym wytryskiem doświadczają jedynie okazjonalnie. Do tego zaburzenia przypominające przedwczesny wytrysk i dotyczy to mężczyzn, którzy pomimo wytrysku w prawidłowym czasie uskarżają się na zbyt krótki czas trwania stosunku. W badaniach, moi drodzy, klinicznych najczęściej spotyka się dwie ostatnie opcje. A co to, moi drodzy, oznacza? Problem można zwalczyć naturalnymi metodami chociażby również. Cóż jeszcze? Ze względu na czas trwania stosunku mówi się również o trzech rodzajach przedwczesnego wytrysku. Tak mi się akurat przypomniało. Wytrysk zbyt przedwczesny, który najczęściej, słuchajcie, pojawia się na etapie gry wstępnej lub jeszcze tak jakby przed nią. Wytrysk przedwczesny, który pojawia się, kochani, przed stosunkiem lub w momencie rozpoczęcia penetracji, tak bym to ujęła. I wytrysk zbyt wczesny, do którego, moi drodzy panowie, dochodzi po rozpoczęciu penetracji i następuje po niewielkiej stymulacji seksualnej. Biorąc w ogóle pod uwagę genezę tegoż problemu, Wyróżniamy jeszcze, powiem szybciutko, dwa rodzaje szybkiego wytrysku. Przede wszystkim przedwczesny wytrysk pierwotny i przedwczesny, kochani, wytrysk wtórny, czyli nabyty. Haha. I jak to się do siebie ma? Przedwczesny wytrysk pierwotny, panowie, który trwa przez całe życie mężczyzny od początku jego inicjacji seksualnej, wówczas do ejakulacji dochodzi jeszcze przed rozpoczęciem stosunku lub w ciągu minuty od rozpoczęcia penetracji. Natomiast, drodzy panowie, przedwczesny wytrysk wtórny jest, czyli taki nabyty, uważany jest tak jakby, który związany jest ze skróceniem tak jakby czasu momentu do momentu pojawienia się ejakulacji w porównaniu do wcześniejszych stosunków odbywanych przez mężczyznę. Jak zwał, tak zwał, mniej więcej wiecie, o co chodzi, tak pokrótce. Cóż mogę jeszcze, kochani, powiedzieć? Jakie są na przykład rodzaje przedwczesnego wytrysku? Poza powyższymi, o którym już Wam powiedziałam, przedziałach przedstawia się jeszcze ejakulację ze względu na wskaźnik IELT. W seksuologii stosuje się również, słuchajcie, klasyfikację opierającą się na tak jakby czasie wystąpienia od sytuacji, w której to zaburzenie się pojawia. Na tej z kolei podstawie można wyróżnić następujące rodzaje szybkiego, kochani, wytrysku. To w ramach takiej ciekawostki. Pierwotny, który pojawia się już na samym początku aktywności waszej seksualnej, a nieleczony utrzymuje się przez całe życie, i tak zwany nabyty. Pierwszy epizod ma miejsce po tak jakby względnie niezaburzonej aktywności seksualnej i może mieć nagły początek lub czas ILT może się stopniowo skracać. Oraz tak zwany uogólniony, który występuje, słuchajcie, podczas każdej próby aktywności seksualnej, oczywiście z różnymi partnerkami i niezależnie od rodzaju stymulacji. Oraz stymulacyjny, kochani, i ma miejsce on tylko wtedy w określonych tak zwanych sytuacjach, na przykład podczas stosunku z tą samą partnerką lub pod wpływem, słuchajcie, konkretnej tak jakby stymulacji. Przedwczesny w ogóle, moi drodzy, wytrysk może być jedynie subiektywnym wrażeniem pacjenta, czy też mężczyzny lub występować w sposób nieregularny i tak zwany zmienny, na przykład z powodu nieregularnego współżycia. I wówczas to ILT jest tak zwane prawidłowe, a nawet wydłużone, mimo to pacjent może myśleć, że ten problem dotyczy również jego. Z medycznego punktu widzenia oba zaburzenia nie są patologią. Jednak mogą być, słuchajcie, źródłem smutku i lęku dla mężczyzn. Jednym z zadań lekarza jest tak jakby zobiektywizować parametry tego ILT. I na tej podstawie można wykluczyć występowanie, słuchajcie, subiektywnego lub zmiennego przedstawienia tak jakby przedwczesnego wytrysku i uspokoić oczywiście mężczyznę czy też pacjenta, a w razie konieczności oczywiście skierować go na konsultację psychologiczną, bo uważam, że naprawdę wizyta u psychologa może wielu panom naprawdę pomóc i nie ma się co tutaj obawiać i stresować, bo w dzisiejszych czasach wiele osób chodzi do psychologa i nie jest to jakimś dziwnym zjawiskiem, wręcz przeciwnie, świadczy bardzo dobrze o tych ludziach, ponieważ chcą pomóc sobie, a to jest najważniejsze, że jeśli pomogą sobie, będą mogli pomagać innym. Okej. Może powiem jeszcze kilka słów, jak zapobiegać przedwczesnym wytryskom, jeśli zdążę w tym filmiku, a jak nie, to będzie kontynuacja. No cóż. W sytuacji, kiedy, kochani, przedwczesny wytrysk ma charakter tak zwany nabyty, możliwe jest jego całkowite odwlekanie w czasie. Pozytywne w ogóle efekty może przynieść masaż punktu zlokalizowanego na lewym udzie z tyłu. Znajduje się on, słuchajcie, w odległości tak około 4 palców od zgięcia kolanowego. Umiejscowiony jest tam, kochani, nerw kulszowy. I masaż tego punktu, nie wiem czy wiecie, odpowiada za prawidłowy czas wytrysku, co może być ważne. Masaż nie powinien trwać, słuchajcie, dłużej niż 5 minut, więc nie przesadzajcie. I skutecznym sposobem w ogóle opóźnienia wytrysku podczas stosunku jest jeszcze wycofanie członka z pochwy w partnerki w momencie, kiedy odczuwacie zbliżający się wytrysk, więc chyba nic akurat nowego tutaj nie powiedziałam. Należy po prostu unieść biodra i wycofać po prostu waszego penisa. Konieczne jest, no cóż, pozostanie w bezruchu w tej pozycji przez kilka do kilkunastu sekund. I w tym czasie właśnie należy oddychać w tak zwaną przeponą i zaciskać mięśnie brzucha w celu po prostu opóźnienia ejakulacji, moi drodzy panowie. I można również uciskać podczas stosunku przez 3-4 minuty miejsce między tak zwanym kroczem a odbytem i jednocześnie głęboko oddychać. No cóż, mężczyźni zmagający się z problemem przedwczesnego wytrysku powinni w ogóle pamiętać, aby wszelkie ruchy podczas stosunku były, kochani, powolne, łagodne, namiętne od samego początku. W sytuacji, kiedy narasta podniecenie, należy zaprzestać wykonywania ruchów, jednym słowem, i odczekać, aż po prostu emocje, kochani, delikatnie opadną. Warto również wskazać, że częste stosunki seksualne wpływają na wydłużenie czasu aktów i opóźniają ejakulację, więc dobrze mieć na uwadze stałą partnerkę i po prostu Krótko mówiąc, ćwiczyć zabawę w łóżku. Leczenie, kochani, przedwczesnego wytrysku. Przede wszystkim przedwczesny wytrysk jest nie tylko źródłem dyskomfortu psychicznego u mężczyzn, ale może również być objawem choroby. Z tego powodu niezbędna jest wizyta u lekarza, kochani panowie. Z problemem przedwczesnej ejakulacji należy udać się do seksuologa w sytuacji, kiedy zaburzenie ma podłoże psychiczne, bądź do na przykład urologa lub lekarza pierwszego kontaktu, jeżeli podejrzewacie, że jest to podłoże z kolei somatyczne, więc mniej więcej wiecie już, o co chodzi. Leczenie, słuchajcie, przedwczesnego wytrysku uzależnione jest jeszcze od przyczyny, która, kochani, które je wywołuje. Z tego też powodu, jeżeli problemy z szybką ejakulacją mają podłoże psychogenne, takie jak depresja czy też nerwica, leczenie opiera się głównie na farmakoterapii, moi drodzy, i przyjmowaniu antydepresantów. No oczywiście ja bym jeszcze dodała nienaukowo, że takie leczenie można oprzeć na swojej własnej sile woli i zmianie tak zwanego myślenia z negatywnego na pozytywne. No ale okej, przejdźmy do kwestii może bardziej naukowych. Najlepsze efekty, słuchajcie, przynoszą leki z grupy inhibitorów wychwytu tak zwanego zwrotnego serotoniny SSRI. Jak zobaczycie gdzieś taki skrót, to będzie o to chodziło. A także farmaceutyki SARI oraz inhibitory fosfodiesterazy. Boże, ten wyraz zawsze mnie przygnębia, <laughs> bo ciężko mi go wymówić. Fosfodiesterazy. Dobra, udało się. Typu 5, słuchajcie. Ponadto jeszcze dodam, że przedwczesny wytrysk skutecznie pozwalają jeszcze opóźnić, jakby to ująć, maść z lidokainą. I taka maść również opóźnia wytrysk. I prylokainą, nie wiem, czy o tym wiecie, które aplikowane są na żołędzi penisa około 15 minut przed stosunkiem i to też, kochani panowie, może Wam pomóc. Dodatkowo mężczyźni nierzadko kierowani są jeszcze do seksuologa i psychologa, którzy oczywiście przeprowadzają psychoterapię tak zwaną indywidualną, ukierunkowaną na oczywiście rozwiązaniu problemów danego pacjenta czy też danego mężczyzny i warto również rozważyć terapię par, ponieważ jest to również istotne dla obu partnerów, moim zdaniem. Można stosować oczywiście jeszcze leki na przedwczesny wytrysk. Preparaty farmakologiczne, słuchajcie, stanowią terapię pierwszego wyboru w przypadku pacjentów z pierwotnym oraz tak zwanym nabytym przedwczesnym wytryskiem. Złotym standardem w ogóle leczenia są leki należące do grupy inhibitorów wychwytu zwrotnego serotoniny. Właśnie ten skrót, o którym Wam mówiłam, SSRI.
Ich mechanizm w ogóle działa, czy też polegający jest na wzroście stężenia tejże serotoniny w ośrodkowym układzie nerwowym, co sprawia, że czas ILT zostaje, słuchajcie, wydłużony. I obecnie jeden lek z tej grupy został oficjalnie zarejestrowany, z tego co wiem, w leczeniu przedwczesnego wytrysku i jest nim dapoksetyna. Dostępna jest ona pod nazwą, słuchajcie, handlową Priligy. Zapraszam na następną część. Pa, pa.